Cześć, tu Natalia z kanału Apasionada i Maleństwo. Zapraszam Cię dzisiaj na krótki, łagodny trening w stylu joga e, poświęcony naszym plecom, naszym lędźwiom przede wszystkim. Zacznijmy sobie w pozycji dziecka. Połącz duże palce stóp, kolana szeroko. Doprostuj plecy na wdechu i z wydechem zejdź rękami w przód, odkładając czoło na macie. Rozluźnij się, pooddychaj głęboko, staraj się nie odklejać pośladków od pięt. Weź głęboki wdech i z wydechem przejdź na lewą stronę rękami. Cały czas nie zmieniając pozycji miednicy, nie odklejaj pośladków od pięt. Weź wdech i z wydechem wróć do środka. Rozluźnij na wydechu. Weź wdech i z wydechem raz jeszcze przejdź na drugą stronę. Weź wdech i z wydechem wróć do środka. I na kolejnym wydechu zroluj kręgosłup do klęku podpartego. Kolana w linii z biodrami, nadgarstki w linii z barkami, wydłuż kręgosłup, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, brzuch jest aktywny. Jeżeli jesteś w ciąży, wyobraź sobie, że obejmujesz dziecko, chcesz je złapać, żeby ci nie wypadło, <laughs> tak? Także łapiemy brzuch, obejmujemy delikatnie, podwijamy miednicę, wydłużamy kręgosłup, bierz, weź głęboki wdech i z wydechem spójrz na lewy pośladek. Na wdechu do środka wróć do pozycji neutralnej i z wydechem na prawą stronę. I wdech, i wydech. Wdech, środek i wydech.
Wydech. I ostatni raz wdech i wydech. Na wdech wróć do pozycji neutralnej. Zostaw miednicę wysoko i przejdź dłońmi w przód do pozycji rozciągającego się szczeniaczka. Klatka piersiowa idzie do maty. Możemy odłożyć czoło na macie. Weź wdech i z wydechem wróć do klęku podpartego. Podwiń palce stóp i oderwij kolana od maty, przechodząc do psa z głową w dół. Jako że to nasz pierwszy pies, to zaczniemy sobie od doprostowywania i uginania naprzemiennie nóg. Można delikatnie poruszać miednicą na boki. Wykonaj tak naprawdę dowolny ruch, żeby poczuć się w tej pozycji dobrze. Porozruszać ciało, porozciągać je. Zatrzymaj się w pozycji neutralnej. Psie. Unieś teraz wysoko lewą nogę do góry. Ugnij w kolanie i przenieś w przód pomiędzy dłonie. Okay. Złap równowagę i wejdź do wypadu. Zapleć teraz dłonie za plecami. Troszeczkę zmniejszymy rozkrok, wchodząc do wojownika pierwszego. Czyli cała stopa, cała pięta w parkiecie jest wklejona, nogi z tyłu, noga z przodu patrzy się w przód. Otwieramy klatkę piersiową, wydłużamy kręgosłup. Na wdechu doprostuj nogę i przejdź do skłonu. I na wdechu wróć do góry. Rozluźnij ręce. Zwróć się w przód. Ugnij nogę z przodu. Złap ciężar ciała na nogę z przodu, unosząc nogę drugą ugiętą w kolanie.
Kolano wysoko, ręce na biodra i zaczynamy kręcić kółeczka stopą na zewnątrz. Można też chwycić sobie pod kolanem w jedną stronę i w drugą stronę. Rozluźnij ręce, zostaw nogę, weź wdech, ręce góra i na wydechu dłonie na wysokość klatki piersiowej, a stopę odkładamy na kolanie. I schodzimy sobie do przysiadu. Można też położyć, ja bardzo lubię odkładać dłoń jedną na klatce piersiowej, drugą na brzuchu. To mi pozwala na świadomym oddechu, na kontroli świadomego oddechu. Pomaga mi to troszeczkę przenieść uwagę na to, w jaki sposób oddech rozprzestrzenia się w mojej klatce piersiowej, w brzuchu. Albo ręce ułóż na biodra, tak jak Ci wygodniej. Ok, i na kolejnym wdechu wejdź rękami do góry, doprostuj nogę postawną. Drugą nogę przyciągnij raz jeszcze do klatki piersiowej i na wydechu wróć do wypadu. Ręce góra, wdech i z wydechem zwróć się do wojownika drugiego. Obydwa kolce biodrowe patrzą teraz w przód. Zwróć uwagę, czy biodro jedno się nie uniosło. Obydwa biodra są równolegle. Kolano otwarte. Palce mojej nogi z tyłu również patrzą do przodu, a palce nogi ugiętej patrzą w bok. Ręce do boku, barki w dół, długa szyja. Ciągniemy czubkiem głowy do sufitu. I z wydechem odkładamy lewą rękę ugiętą na kolanie, a druga ręka rośnie pod ukosem do sufitu nad głową. I na wdechu wróć, przejdź przez wojownika drugiego do wojownika odwróconego. I wróć do wojownika drugiego. Doprostuj nogę z przodu, zwróć palce do środka, wdech, ręce góra. I z wydechem zejdź do skłonu, zapleć dłonie na łokciach i pobujaj ciałem z boku na bok, rozluźniając plecy.
Rolujemy kręg po kręgu do góry. Wdech, ręce góra. I z wydechem wchodzimy do wojownika drugiego na drugą stronę, czyli teraz moja prawa noga zwraca się do boku. Uginam ją. Barki w dół, szyja długa. Pamiętamy o miednicy, delikatnie podciągnięta, pośladki aktywne, nogi mocne, kolano otwarte. Wdech i z wydechem odkładam rękę ugiętą w łokciu na nodze z przodu. I z wdechem przechodzę do odwróconego wojownika. Z wdechem wróć do wojownika drugiego i zwróć się w przód do wysokiego wypadu. Ręce do góry, klatka piersiowa otwarta. Wdech z wydechem przejdź ciałem, całym ciałem nad nogę z przodu, unosząc drugą nogę ugiętą w kolanie. Złap pod kolanem i pokręć kostką w jedną stronę i w drugą. Odłóż teraz stopę na kolanie. Ręce góra, wdech i z wydechem zejdź do przysiadu. Dłoń obniżając na wysokość klatki piersiowej, albo odłóż jedną dłoń na klatce piersiowej, drugą na brzuchu, albo na biodrach i zostań w przysiadzie, rozciągając pośladek. I na wdechu wejdź do góry, kolano wysoko i z wydechem przenieś nogę w tył do wojownika pierwszego od razu, czyli pięta w parkiecie, obydwie, przepraszam, do pozycji trójkąta, obydwie nogi proste, zapleć dłonie za plecami, wdech i z wydechem zejść do skłonu do nogi prostej, przenosząc ręce nad głowę.
Wróć do góry do stania. Rozluźnij ręce i wejdź do wojownika pierwszego. Rozluźnij ręce w dół. Pogłębiamy wypad. Dłonie odkładamy na matę i przechodzimy sobie do deski albo do klęku podpartego. Tak? Jeżeli jesteś w ciąży, szczególnie zaawansowanej, wejdź do klęku, a z klęku przejdź na moment do pozycji dziecka. Jeżeli nie jesteś w ciąży albo na początku ciąży, możesz przejść przez pozycję deski i do kija. Z kija wchodzimy do psa z głową do góry i dopiero do pozycji dziecka. Zroluj kręgosłup raz jeszcze do klęku podpartego. Podwiń palce stóp. Wejdź do pozycji psa z głową do góry. Wydłuż kręgosłup. Unieś prawą nogę do góry. Ugnij ją, przenieś w przód do gołębia. Ułóż odpowiednią pozycję. Wydłuż kręgosłup na wdechu i z wydechem przejdź na przedramiona albo zejdź jeszcze niżej do leżenia, jeżeli brzuszek Ci nie przeszkadza. Tutaj znowu zwróć uwagę na biodro nogi prostej, czy się nie odkręca. Obydwa kolce biodrowe powinny teraz patrzeć w dół, w matę. Weź wdech. Z wydechem odepchnij się dłońmi od maty i przejdź do siadu. Z jedną nogą doprostowaną, noga lewa w bok, noga prawa ugięta. Zostań w siadzie i zejdź do skłonu bocznego. Wróć do siadu, przenieś rękę za plecy, dłoń, oderwij miednicę, wejdź na chwileczkę do góry, wydłużając kręgosłup i zejdź jeszcze raz do siadu i jeszcze raz do skłonu do boku.
I wróć do siadu. Zmień ułożenie nóg. Oprzyj się dłońmi za plecami. Ugnij teraz lewą nogę, doprostuj prawą. I nie zostajemy tutaj, przejdziemy sobie od razu z tej pozycji do gołębia. Czyli zwracamy się w przód. Moja teraz lewa stopa chce się znaleźć pod prawym kolcem biodrowym. Obydwa kolce biodrowe patrzą w dół. Wydłużam kręgosłup na wdechu i z wydechem schodzę na przedramiona albo do leżenia. Weź wdech, z wydechem odepchnij się dłońmi od maty. Przejdź jeszcze raz do siadu. Noga prawa do boku, lewa ugięta. Doprostuj kręgosłup i z wydechem zejdź do bocznego skłonu. Pamiętaj o tym, żeby nie zamykać klatki piersiowej. Nie chcemy się garbić, nie chcemy teraz klatką piersiową iść do nogi, tylko chcemy jak najmocniej wydłużyć bok, tak? Skupiamy się na kręgosłupie, więc chcemy wydłużyć teraz lewy bok i wróć do góry. Odłóż dłoń za plecami, za pośladkiem, odepchnij się, wejdź miednicą wysoko, wydłuż ciało, rozciągnij się i z wydechem raz jeszcze wróć do siadu i do skłonu. I wróć do siadu, ugnij drugą nogę, siadając w siadzie skrzyżnym, natomiast ułóż stopy równolegle do siebie. Tak? Czyli nie zakładamy kostkę na kostkę, tylko niech jedna stopa leży przed drugą. Wdech, ręce góra. I na wydechu schodzimy dłońmi w przód. Tak nisko jak potrafimy, tak nisko jak nam brzuszek pozwala. Możemy zejść na przedramiona, albo jeżeli jesteśmy w stanie zejść jeszcze niżej klatką piersiową do parkietu. Natomiast nie odrywamy pośladków znowu. Rozluźnij w tej pozycji głowę, pomachaj nią, tak jakbyś mówiła nie, nie.
Weź wdech, z wydechem odepnij się dłońmi, wracając do siadu i zmień ułożenie nóg. Jeżeli lewa noga była z przodu, prawa z tyłu, to zamieniamy. I raz jeszcze wdech, ręce góra. I z wydechem schodzimy dłońmi do skłonu. Z wydechem odepnij się dłońmi, wejdź do siadu, ułóż nogi wygodnie. Wyślij prawą rękę do boku, lewą rękę nad głowę. Wróć do środka i zmiana strony. Wróć do środka, wdech, ręce góra. Z wydechem odłóż jedną dłoń na klatce piersiowej, drugą dłoń na brzuchu. Doprostuj plecy, zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Jeszcze jeden głęboki wdech i rozluźniający wydech. Bardzo Ci dziękuję za wspólny trening. Mam nadzieję, że czujesz się dobrze. Zapraszam na kolejne filmy. Pamiętaj o łapce do góry, o subskrypcji i śledź mnie na moich mediach społecznościowych. Będę bardzo wdzięczna. Dziękuję pięknie i do zobaczenia.